Hej pozytywni, z tej strony kyuukei i witam w kolejnym odcinku Rec n Roll Crash Bandicoot 3 Warped i to są czasówki, drugi odcinek czasówek, więc od razu bez owijania zaczynamy. Pierwsza plansza G-Wiz, czyli szósta plansza ogółem. Także tak, znowu bazuką zaczynamy planszę i ciśniemy. Tutaj chodzi o to też, że da się mieć trzy maski, więc da się mieć tego super bonus sprinta. I ważne jest też to, żeby właśnie, o tak jak ja tutaj biegnę, żeby biegać, a tu jednego pudełka nie wziąłem, więc już wiemy, że można o grubą sekundę mieć lepszy czas niż ja. Aha, ja tu nie zbieram masek, widzieliście, tam wcześniej była maska, no tak, bo ja zapomniałem, że to są trzy maski, dopiero teraz wiem, że są trzy maski. Próbowałem te trzy maski też już brać tak sobie prywatnie i w sumie to aż tak dużo czasu nie polepsza. Oczywiście pobiłem tu chyba rekord z tego, tak sobie już dla jaj biegając sam. Lubię sobie powtarzać plansze, które lubię biegać, czyli na przykład motorów albo wody nigdy w życiu nie powtórzę. Ale na przykład to jest fajne akurat. I tak, i co? I właśnie chcecie być perfekcjonistami, no to zbieramy wszystkie trzy maski i mamy mega sprinta zajebistego. Biegniemy właśnie tak tutaj, czyli skracamy ten czas skrętu. Wiadomo, po wewnętrznej ciśniemy w skręty. Tutaj pięknie wyliczona żabka, tu gościu w nitro i dziękuję, i mamy czas. Widzicie, zjebałem sporo rzeczy, sekundę grubą, tłustą ominąłem, a i tak mam aż ponad 3 minuty, a nie minuty, da mi z 3 sekundy, aż mam, kurczę, lepsze. Tutaj oczywiście krrrr, what the fuck? QK-owi się porąbało, czasem się mylą niki, wiadomo, to jest możliwe. Jedziemy, druga plansza. Druga plansza to Hang 'em High. Dokładnie. Czy tutaj ten... Jeśli chodzi o poziom trudności, no to trochę się pomęczyłem na tej planszy, jednak nie należała do najtrudniejszych. Tak, tutaj ścinka niestety. No i co? I tutaj ciśniemy. Tutaj chyba się da trzy maski zdobyć i to jest bardzo ważne, żeby je zdobyć, bo to naprawdę na tej planszy idzie bardzo, bardzo mocnego sprinta za to dostać. Tu pamiętać o tym pudełku, bo to są aż 3 sekundy. Jest druga maska. Pamiętajcie, żeby nie stracić właśnie tych masek. Tu mamy trzecią i właśnie dzięki temu, że mamy trzecią tutaj na tym chodzeniu takim rękami, kolejna ścinka, to jest zajebiście właśnie szybkie, zajebisty buścik do naszego speeda, więc polecam strasznie, strasznie mieć trzy maski na tej planszy. Na poprzedniej też polecam trzy maski mieć, ale po prostu ja zjebałem. Tutaj mamy jeszcze jedno pudełko na górze, pamiętać o nim, aż 2 sekundy. No i mamy koniec planszy. Dałoby się może to delikatnie szybciej zrobić, ale i tak jest bardzo dobry wynik. 40 sekund na 43. Platyna jest zajebiście. Podpisujemy się Q.
Jak zwykle. That's fucking right. Pozytywnie, wy się w ogóle bawicie w czasówki też? Albo bawiliście się? Macie jakieś tam czasy zasejwowane, albo teraz się bawicie? To się pochwalcie. Trzecia plansza, Hog Ride. I to jest przejebana plansza, mówię wam szczerze. I chodzi o to w niej, że wszyściutkie pudełka trzeba zebrać, które mają czas. To jest podstawa. I kiedy dojedziemy do pierwszego, o właśnie tutaj, wy wiecie, jak się chamsko i dupiato skręca na tym sprincie. No właśnie, na tym sprincie już musimy do końca planszy przejechać. Wiem, że to jest fucking impossible, też tak myślałem, ale widzicie, jednak mi się udało. Zresztą widać po czasach, widzicie, 10 sekund aż różnicy na takiej tej. Tutaj idealnie musicie to wszystko pamiętać, kiedy już zaczynać skręcać i tak dalej, żeby nie walnąć w żadne policje, żeby nic ten, tak to jest. Pamiętamy, żeby te skocznie, które są niepotrzebne do przeskoczenia właśnie przepaści, omijamy, żeby one nam nie wyłączały sprinta. No i tyle, i widzicie, jest troszkę poniżej czasu, więc jest zajebiście. Może i da się to szybciej zrobić o jakąś sekundę czy dwie, ale to jest naprawdę ciężko, trzeba bardzo dobrze ścinać zakręty też po wewnętrznych i tak. Dobra, nie lubię motorów, więc Tomb Time. W skrócie, kurwa, nienawidzę tej planszy. To jest plansza, przy której chyba najwięcej prób zaliczyłem. Ta i kolejne motory, tak. Nienawidzę tej planszy, po prostu Jesus Christ. Tutaj jest tak, tutaj jest taki man... O, tutaj fajnie, <laughs> podoba mi się ten motyw, jak czasem ten ekran nie nadąża, że <laughs> za crashem. To jest fajne akurat. Tutaj trzeba pamiętać o tym, żeby zdobyć trzy maski, bo to jest bardzo ważne na tej planszy, żeby mieć te trzy maski. To jest naprawdę duży, duży czas, dużo nam skraca. Tu mamy trzy maski i teraz bardzo ważny moment. Tak, najpierw tutaj jest ten ciężki skok, przy którym często spadałem. Tak jest. Jest cudem. I teraz szybko wbiegamy tu na górę, tu jest ten olej śmieszny. I musimy jeszcze tą maską tyknąć tego pudełka. O! Jeśli to nam się uda, to znaczy, że mamy szansę na tą platynę. Tutaj uważam, że to jest jeden z najszybszych sposobów na przejście tego, więc tak sobie robiłem. Tutaj, oczywiście X mi kurwa nie działa i mam sekundę w dupę, tak. Ale i tak jest zajebiście, aż sekunda mniej niż trzeba. To jak na taką planszę, gdzie naprawdę napsuła mi pełno krwi, jest bosko. Mam nadzieję, że kolejne z tej serii nie będą takie ciężkie. O, <laughs> tutaj oczywiście byłem normalnie w stanie euforii i pisałem głupoty, <laughs> celebrując to, że w końcu mi wyszło. Fuck yeah, tak jest. To była naprawdę hardkorowa plansza. Hardkorowe, mówię wam, Po materiałach, które liczyłem, to Midnight Run. Po materiałach, które liczyłem, to grubo ponad 150 prób miałem na tamtej planszy. Możliwe, że nawet i ponad 200, ale nie chcę tak ten... Nie chcę mówić, jak naprawdę było, bo będzie, że przekolorowuję. Da, nieważne. Tutaj ta plansza, wiadomo, jak te plansze z tygryskami, ciśniemy non-stop prawie sprinta. Tu gdybym wiedział, że mimo tego, że zwolniłem, to... Ty, co? Dobra. Wcześniej gdybym wiedział, że mimo tego, że zwolniłem, to i tak się skuję. Nie lubię tego słowa. To i tak pierdolę w typa. To bym biegł po prostu sprintem, bo tam zwolniłem trochę. Tutaj troszkę zwolniłem, ale już jest przyspieszenie, bo nie chciałem tam po prostu troszkę... Tam było dużo sekund do wzięcia przy zwolnieniu, nie wiem, czy bym ogarnął, dlatego, to znaczy przy sprincie. No i troszkę zwolniłem i tak mamy ten czas. Także tak, gdybym troszkę tam nie zrobił parę błędów, to myślę, że byłoby poniżej 18, co akurat trudne by nie było, bo brakuje tylko 3 setnych sekundy, hello. No i jest kolejna platyna, mamy już 10 platyn. W kolejnym odcinku pokażę wam kolejne 5 platyn. I tak, i tyle, więc pozytywni, jeśli się bawicie też ze mną, to podzielcie się swoimi czasami, a jeśli nie, to po prostu napiszcie opinię, co sądzicie o tym, jak mi idzie i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki pozytywni, łapcia w górę, subskrybujcie, trzymajcie się.